Hejka, witam was na moim kanale, a dzisiaj spędźcie dzień ze mną. Jest szóstego grudnia, czyli są Mikołajki i idziemy zanieść prezent mikołajkowy mojej mamie. Tak właśnie prezentuje się prezent i idziemy jej go zanieść. Proszę.
Ojej, dziękuję.
Dobra, generalnie przydałoby się ubrać, więc yy, wracam, jak się ubiorę. Uff. Uff. Fit się prezentuje tak. Nie zwracajcie uwagi na te kapcie, ale mam takie spodnie z Bershki. To jest w ogóle bluzka po mojej mamie i one, a te spodnie mają takie fajne kieszenie i jakby są mega git. I teraz idziemy ogarnąć mój ryj.
Pora ogarnąć mój ryj i włosy i będzie głośno, bo się pierze pranie, ale lecimy.
Teraz przydałoby się zrobić makijaż. A więc ja do makijażu używam tego pudru, rozświetlacza, yy, eyelinera, konturówki, yy, tuszu, yy, pomadki i zalotki. Dobra, już się pomalowałam, nie wiem do jakiego światła. I wydaje mi się, że wyglądam w miarę reprezentatywnie, żeby tak jechać. Ale oczywiście trzeba wypsikać się po prostu, Jezu, ale brzydko ta grzywka dzisiaj wygląda, dobra, nieważne. Trzeba wypsikać się mgiełką. I generalnie y, plany się pozmieniały, bo miałam najpierw jechać, sorry, nie widać mnie, y, miałam najpierw jechać z mamą na zakupy, ale okazało się, że od razu jedziemy do dwóch galerii, y, bo jedziemy do jednej, w której jest Sinsay, bo musi zwrócić sobie kurtkę i spodnie. Y, I później jedziemy do drugiej, w której są bardziej moje sklepy, bo ja tej pierwszej nie trawię, przysięgam, ona jest taka tragiczna. No ale musimy tam jechać i tam jest jeszcze sklep K F D, a muszę dla kolegi z klasy na Mikołajki klasowe po prostu y, kupić y, kreatynę, a nie chcę mi się jej zamawiać, więc od razu po prostu sobie tam ją kupię. I tutaj moje oczajnowanie, wiadomo, standardowe naszyjniki. Sorry za mój głos, ale jestem trochę chora. Jezus, to się wszystko zaplątało, nie, tylko nie to, dobra. Nie lubię trochę trzymać telefonu w tej pozycji, ale no trudno. I, i tak, i tak się prezentuje.
I tak się prezentuje już ogarnięta. Tutaj fit, włosy, makijaż. Myślę, że jest w miarę, w miarę jest ok. Jakby ja to szanuję i będziemy się zbierać, żeby jechać. Wow. Dobra, ogólnie to muszę dzisiaj jeszcze wysłać buty na reklamację. I popatrzcie na to. Czy wy widzicie, jak one się zafarbowały od spodni? To jest chore, jakby... I ja muszę to teraz wyczyścić chyba chusteczkami, no bo nie będę ich prać, bo ja je zwracam jakby dlatego, bo one się tutaj rozklejają całe. No i muszę je jakoś ogarnąć. Dobra, postawię was sobie tutaj i ogólnie muszę jakoś domyć te buty, ale najgorsze jest to, że to za nic w świecie nie chce się domyć, więc mamy kurczę kłopot, powiem wam. I, i nie wiem trochę, co mam zrobić, no bo to się w ogóle nie domywa, no ale chyba po prostu je wyślę tak, no bo w ogóle tutaj Lilian siedzi. Dzień dobry. Franek, a Franek ma mnie w dupie. Patrzcie, jak ładnie zapakowane, jak bomba. Dobra, mam już tutaj rzeczy, torby, paczki i teraz musimy iść mega szybko na autobus. Spoko. Dobra, ogólnie znalazłam taki żel i ja sobie go wezmę, bo on jest mega spoko i, i kosztuje w miarę git. Dobra, dotarłam do Victoria's Secret i popatrzcie, są mgiełki za czterdzieści dwa złote i to jest takie... Ja będę teraz wąchać wszystkie mgiełki. Dobra, ogólnie dotarłyśmy na jarmark w Krakowie i, i tak to mniej więcej się prezentuje. Całkiem fajnie. Choinka. O, to takie gry. Fajne. Dobra, ogólnie byliśmy w tym sklepie K F D i nie było tej, yy, Boże, tej kreatyny, co on chciał i wzięłam mu ananasową i sobie wzięłam taką galaretkę. I mam nadzieję, że będzie dobra.
Dobra, jesteśmy już w następnej galerii, bo w tamtej nie było absolutnie nic. I, i chyba pójdziemy na jakieś jedzenie, ale trzeba zrobić zakupy, tak?
Dobra, jesteśmy tutaj i bierzemy pączka i dwa frupy. Jednak to odłożyłyśmy, bo jest taka masakryczna kolejka, żebyśmy tu chyba z godzinę stały. Powiem wam, że już jestem tak zmęczona, że najchętniej bym wracała do domu. Ale, ale kurde ła, że jest jakieś dziesięć tysięcy ludzi i, i nic w ogóle nie ma w tych sklepach i ja po prostu już mi nogi do dupy wchodzą. To kupujesz? Pochwal się.
O, jak co roku.
Fajne? Fajne? Fajne. I tak szczerze, totalnie nic nie ma w tych sklepach. Ja nie wiem, to jest jakaś masakra. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje, ale coś się dzieje
I to jest jakaś tragedia i to jest milion ludzi.
Tylko jedyna ekipa zrobiła swój własny sklep, to jest szalone. Dobra, tu jakoś tu się dzieje tego typu. Szybki tour, ale ja się boję tych ludzi, bo oni to wszyscy nagrywają. Patrzcie, jaki obiadek sobie kupiłam. Za pięćdziesiąt dwa złote, ale jestem taka głodna. I tutaj mam y, placka ziemniaczanego, y, te kluski śląskie, krążki, surówki, ziemniaczki, lasagne. No tu jest po prostu wszystko. I ja tak bardzo mam na to już ochotę, to jest takie pyszne. Się co masz? Dobra? Aha, to szot. A. Przedstaw swój pomysł, co masz zamiar z tym zrobić?
Zapakować na wynos dla Madi.
Nie, to jest chore, to jest, to jest chore, co nam robią. A my musimy iść teraz do Empika po karty pokemonowe, też do tych Mikołajek klasowych. I do reszty sklepu po prostu musimy iść do House'a, do New Yorkera, do Rossmanna na pewno. Eee, I kurde, nie wiem gdzie jeszcze.
Dobra, chodź.
To się, to wyjdzie w praniu. Kurde, nie wiem gdzie tego szukać. Kurde, lipa straszna, bo nie mieszczę się w budżecie, bo one kosztują dwadzieścia pięć złotych, a myślałam, że kosztują piętnaście i nie mieszczę się, więc dupa. Powiem wam, że jestem tak niesamowicie zmęczona, że marzę, żeby jechać do domu. A autobus mamy dopiero za godzinę. Co kupiłaś? Tutaj na prezent. Bardzo, bardzo mocny prezent. Napój bogów i pianka do włosów. Uwaga, przed chwilą mamusia darła się z jakiejś dziewczyn, żeby...
To idziesz tam zobaczyć?
Tak, yy, po ile są karty Pokémon. Dobra, ogólnie znaleźliśmy automat z kartami Pokémon i wezmę jakieś najtańsze, bo tylko na takie mnie stać. Ale, ale taki, taki o, taki, taki fajny. Wybrałam coś takiego za jedenaście dziewięćdziesiąt. Nareszcie wyszłyśmy, a jestem tak zmęczona, że zaraz umrę. A tak tutaj choinka. Dobra, kochani, wróciłam do domu. Jestem tak absolutnie zmęczona, że to jest jakiś żart. I widzę, że czeka na mnie tutaj część prezentu, ale ja wam nagram osobny odcinek z tego, co dostałam na Mikołajki, a tu jest kot. Dzień dobry. Dobra, pokażę wam teraz, co kupiłam. Więc yy, po pierwsze taka super galaretka, ja właśnie ją chciałam, yy, bo ona chyba ma pięćdziesiąt porcji, a w jednej porcji jest tylko osiemnaście kalorii i to jest mega, mega git. Yy, kreatyna na Mikołajki klasowe, bo właśnie sobie kolega zażyczył kreatynę, tylko chciał lemoniadę. Smak nie było, no to dostanie jakąś, poprosiłam o losową, yy, żel do paznokci, bo, bo jak widać tam część mojego prezentu, no to są rzeczy do paznokci i będą go robić lepsze. Yy, karty też na Mikołajki klasowe, takie yy, pianka do włosów, ona jest całkiem okej. Yy, i mój ukochany puder.
I to tyle. A ty teraz pokaż, co, co kupiłaś.
Nie tyle.
Pokaż, co kupiłaś.
Nie tyle, jeszcze twoja lampa.
No tak, ale to na prezent, bo ja miałam osobny odcinek z tego nagrać.
To jeszcze raz.
Nie, pokaż, co masz.
Spodnie.
Masakra. No i?
I babcia drepty.
No. I bomba. Ła. Dobra, teraz będziemy próbować zrobić sobie tą galaretkę. Tutaj gotuję wodę i potrzebuję dwieście mililitrów wody. Yy, I właśnie w tej wodzie muszę miarkę galaretki rozpuścić.
Dobra, będziemy teraz robić tą galaretkę i wybaczcie za te ozdoby, ale to jeszcze z filmiku z urodzin mamy, do którego serdecznie zapraszam. Yy, I mam zagotowaną wodę. I mam nadzieję, że się nie oparzę, ale potrzebuję dwieście mililitrów, ale ja zrobię jakby z dwóch porcji, bo wydaje mi się, że jedna to jest giga mało, więc, więc zrobię sobie czterysta mililitrów. To jest straszne. Dobra. Odłożę ten czajnik, bo się czuję z nim niebezpiecznie. I teraz przyleję sobie to do takiego... Kurczę, nie wiem jak to chwycić. Do takiego pojemnika po prostu. I to jest cięższe niż myślałam. Dobra. Matko jedyna.
A masz miarkę do tego?
Mam. Ej, to jest takie ryzykowne, bo ja jestem taką ciemajdą, że ja jestem w stanie to na siebie wylać generalnie. Dobra. Jeszcze, jeszcze żyję. Się boję tego robić, przysięgam, bo ja jestem tak nieodpowiedzialna. E, dobra, teraz musimy wziąć sobie miarkę tego. Taką, taką o. I siup. Czyli muszę wziąć dwie miarki, tak? Na jedną porcję, tak, muszę wziąć dwie miarki. Okej. Dobra. I teraz muszę to rozmieszać i dać do, do lodówki, jak wystygnie, więc, więc chyba dzisiaj sobie tego nie zjem. Aczkolwiek jutro na śniadanie mam nadzieję, że, że już będzie git, więc, więc tak. Wiecie co, jednak jak szaleć, to szaleć i tutaj nalałam sobie już do drugiego pojemnika, bo stwierdziłam, że ja tak bardzo lubię galaretkę, że nigdy mi się nie będzie chciało czekać, aż ona będzie zrobiona, więc zrobię sobie od razu dwie porcje, żebym miała na jutro na śniadanie i, i najwyżej, nie wiem na kiedy jeszcze, ale ja to będę po prostu teraz jeść kilogramami, bo ja tak kocham galaretkę. Sorry za dźwięki w tle, ale tu psy kurde się szaleją chyba najadły. Teraz znowu muszę to rozmieszać. Cześć i czołem z powrotem. Moi drodzy, idę zmywać makijaż, iść się myć, yy, przebrać w normalne ubranie, bo jestem tak zmęczona, że już po prostu padam na ryj, więc widzimy się, jak się ogarnę. Okej, kochani, jak widać, ja już jestem umyta, przebrana w czepku ze zmytym makijażem i ja lecę spać. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał, a jeśli się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I do zobaczenia w następnym filmiku. Papatki! Mua!